Cześć, dziś szybka prezentacja presskitu ze Spidermana na PlayStation cztery i jedziemy. Presskit zawiera taki oto plecaczek. Ten plecak jest w stu procentach pełnoprawny, zawiera wiele kieszeni, jakieś zapinki. Można sobie go zabrać do szkoły, na studia bądź gdziekolwiek chcecie. Tu mamy przednią kieszeń. Ona jest pusta. Kieszenie boczne. Jedna, druga. Pierwszy raz robię unboxing plecaka. Jest trzecia kieszonka, taka głębsza. Jestem trochę przeziębiony, więc musicie wybaczyć. No i mamy tutaj główną kieszeń. W głównej kieszeni mamy taką tubę oznaczoną, sygnowaną naklejką Spidermana. Tutaj również jest, możemy to otworzyć. A po otworzeniu taki plakacik z numerem i walka z nosorożcem. Numer tego presskitu to pięćset trzydzieści cztery na tysiąc wyprodukowanych. Z tyłu oczywiście logo Spidermana. Co ciekawego mamy dalej? Dalej mamy dwa tysiące osiemnaście naszywkę. Naszywkę, prasowankę, chyba naszywkę. Kolejna rzecz to identyfikator Petera Parkera w Daily Bugle. <clears throat> Kolejna rzecz to taka przypinka czerwona, też z jakimś tutaj grawerem Marvela. Bardzo fajny, bardzo fajny pendrive. Tak oto prezentuje się pendrive. Ma tutaj takiego wtopionego pająka. Z jednej strony Marvel Spider-Man, z drugiej logo PlayStation. I po wyciągnięciu mamy, to jest chyba dwa zero, nie sprawdzałem w sumie tego pendrive'a. Ale to nie wszystko, co jest w tym presskicie.
Bo mamy tu jeszcze ostatnią kieszeń na dokumenty laptopa. I w tej oto kieszeni wyciągniemy sobie tutaj z folijki. Mamy zdjęcia. No to jest zdjęcie mostu z taką przypinką. Kolejne zdjęcie mostu robione przez Petera w grze. Co to jest? Empire State Building. To pewnie są rodzice Petera. Chyba że wujek z ciocią, ale wyglądają bardziej na rodziców. Tu mamy Petera z ciocią. A tutaj <clears throat> przyjaciół. Coffee, Coffee Bean since nineteen sixty-two, czyli torba z kawiarni. New York Subway Guide. I tu w środku jest jeszcze kodzik na grę, ale już wykorzystany. Odręczne, miały być odręczne rysunki Petera. Tu jest mapa. Kolejny gadżet. O, tu wydanie gazety Daily Bugle ze zdjęciem Spidermana. No i kolejne dokumenty. <clears throat> Oraz to jest chyba komiks, a przynajmniej tak wygląda. Komiks z numerem naszego zestawu Press-Kit numer pięćset trzydzieści cztery z tysiąca wydanych. Dajcie znać w komentarzach, czy podobają Wam się preskity, czy zbieracie kolekcjonerki. No i do usłyszenia. Cześć, hej!